66 starych drzew w Czarnkowie pod topór? Trwa remont ulicy Sikorskiego. Mieszkańcy miasta są oburzeni, a burmistrz zapewnia, że w miejscu wyciętych pojawią się nowe drzewa. To jednak nie załatwia problemu.
Z ulicy Sikorskiego znikną klony lipy czy jesiony. Do tej pory wycięto 4 ponad stuletnie drzewa. Na wycinkę czekają kolejne. W sumie ma zostać ściętych 66 drzew.
To jest albo kogoś niedopatrzenie, albo po prostu zwykła głupota. Nikt nie myśli o tym, że drzewa wytwarzają tlen, który jest nam potrzebny, a coraz bardziej jesteśmy zaasfaltowani, zaposadzkowani, wyłożeni kostkami brukowymi.
Mieszkańcy Czarnkowa nie kryją emocji. Twierdzą, że remont ulicy jest zbędny, a wycinka drzew pozbawi ich latem cienia. Według nich zakres remontu nie był z nikim konsultowany.
Każdy remont powinien być najpierw zobrazowany, żeby mieszkańcy wiedzieli, co będzie się zmieniało, a dopiero później ten remont wykonywać, tak? Bo jakby nie patrzeć, no mieszkamy tutaj i też trochę się interesujemy, chcemy wiedzieć, co się zmienia i w jaki sposób, zwłaszcza jeśli chodzi o zieleń.
Innego zdania jest burmistrz. Na stronie internetowej urzędu pojawiła się informacja dotycząca prowadzonych robót i ilości drzew przeznaczonych do wycinki.
Te wszystkie drzewa, które w trakcie prac projektowych, jak i również pod nadzorem konserwatora i wyrażonej jego opinii, mogły pozostać, to one wszystkie pozostają.
Z całej alei uda się uratować 35 starych drzew. Na miejsce tych 66 wyciętych samorząd musi posadzić młode drzewka. Przypomnijmy, remont ulicy Sikorskiego w Czarnkowie rozpoczął się kilka tygodni temu. Nawierzchnia była w bardzo złym stanie. Korzenie rosnących tam drzew uszkodziły asfalt. Po remoncie ulica zmieni się nie do poznania. Powstaną nowe parkingi, oświetlenie i ścieżki rowerowe.
Jestem dobrego zdania. Będzie więcej parkingów pewnie i też drogi będą ładniejsze tutaj, chodniki.
Wszystko, co jest nowe, to jest na pewno jest bardziej przydatne.
Remont ulicy Sikorskiego będzie kosztować prawie 9 milionów złotych, z czego 3 miliony to rządowe dofinansowanie.